Powiedz mi, jak to jest, że Hitler, atakując Rosję, w sensie Związek Radziecki, przegrał wojnę dokładnie tak samo jak Napoleon, który zrobił dokładnie ten sam błąd wcześniej, powiedz mi.
Bo się nie uczył na błędach.
Nie uczył się na błędach.
Nie wiedział, kiedy się na wschód nie jedzie.
Jeszcze Napoleonowi można to jakoś wybaczyć, prawda?
No bo był pierwszy, nie?
No bo był pierwszy, a potem już wypadałoby chyba wiedzieć, że rosyjska zima jest jednak mało przychylna, szczególnie tym z zachodu.
No bo wie, bo Hitler... Bo Hitler wierzył w swoją nieomylność.
No i są tacy, co i w Zgierzu wierzą w swoją nieomylność. To nie jest pierwszy Kowalczyk, którego przeżywamy, prawda?
No tak. I to nie jest przysłowiowy Kowalczyk, chociaż właściwie już się tak powoli staje.
Dzisiaj nie będziemy wam strzelać żadnymi dowcipami, nie będziemy wam strzelać sucharami jak w Nocnym Czarku. Będziemy wam mówić o rzeczach, jakimi są, bo chyba nam nie do śmiechu.
No już powoli coraz mniej niestety.
Coraz mniej, coraz mniej. Komendant Bereżewski, pamiętasz takiego?
No pamiętam.
Straż Miejska.
Dokładnie.
Czeka, aż wybory pozwolą mu wrócić do pracy. <laughs>
No, ma, rozumiem, tak powiązane swoje zdrowie z tym, kto akurat rządzi.
Tak. Niestety jest to jakoś tam zależne. No i teraz mamy kolejnego bardzo zdrowego na duchu człowieka, który zdaje się, że będzie musiał przeczekać. Smutne. Tak, proszę Państwa, pani prezydent robi czystki, bo pani prezydent lubi sobie strzelać w kolano. Pozdrawiamy pani Iwono. Pani Iwono, pani ma świadomość tego, że tak się nie robi, a już szczególnie przed wyborami. Nie jedna ulica, którą pani teraz zrobiła, może się okazać niewystarczająco równa. <laughs> Bo inne nierówności będą bardziej decydujące.
No tak.
Pani wie doskonale, jak pani nie wie, to my pani powiemy, że Miejski Ośrodek Kultury i ludzie z nim związani, jakkolwiek, czy to pracownicy, czy to osoby, które po prostu lubią to miejsce, niekoniecznie mieszają się w politykę. Właściwie to się nigdy nie mieszają w politykę.
Są apolityczni.
Są apolityczni. Oni po prostu mogliby, tworzą kulturę, mogliby mijać urząd miasta, czyli pani miejsce pracy, tak jakby był albo nie było tego budynku, właściwie dla nich to żadna różnica.
Tworzą kulturę.
Ale są takie momenty, kiedy jednak się integrują bardziej w obronie tego, co uważali za enklawę normalności.
Swoje miejsce.
Swoje miejsce i enklawę normalności. Tak jest, tak jest. Coś, co jest właśnie niezależne od Urzędu Miasta w taki sposób, że oczywiście, że urząd musi płacić na tego typu miejsce, ale niekoniecznie musi mieć na to miejsce wpływ. I już pani zapędy były w tym zakresie niekoniecznie udane. Wydawało nam się, że to już jest cisza, spokój, że jak to się mówi, nauczyłam się na błędach.
No, wiesz, powyżej już pewnego tytułu naukowego ludzie się nie uczą.
Obawiamy się, że cieńko się nie tylko wszędzie, ale i śpiewa ustami pani wicedyrektor przez panią zresztą pożądanej bardzo mocno MOK-u. Teraz chyba będzie tylko cieniej.
A mówiliśmy, że jaka była geneza, mówiliśmy, nie? Ale tak może powtórzymy, jak
Mówiliśmy w poprzednich audycjach. To powiedz.
to się powołuje zastępców, niby na prośbę, ale taką bez alternatywy właściwie.
No jak to się powołuje? No powołuje się stawianie pod ścianą po prostu. No. I teraz możemy mówić o tym, czy dyrektor Świączak to była osoba, która się próbowała zachować honorowo i w związku z tym uległa tego typu żądaniom, czy też i tak, i tak wyszło źle.
Wiesz, i tak czy inaczej by powołała, więc... A może słuchałeś już jakieś arie tam operowe, bo to wiesz, jakiś tam chyba koncert Ave Maria był chyba.
Tak, słuchałem. Mnóstwo, mnóstwo. Ave Maria słuchałem też, tak.
No i?
No Marysia, gdyby była tak <laughs> dziabiąca, jak się nazywa, <laughs> to by było super. Ostatnio zrobiłem sobie kolejną fotkę.
Jaką?
Taką przy Maryi Ave.
Ave, no i jak było?
A, znaczy ja byłem Ave Cezar, a ona była tylko Maria.
Ave Maria, no jak wyszła ta fotka?
<laughs> Świetnie wyszła. Też jej mówiłem, że jakby tak mogła troszeczkę mocniej mnie, że tak powiem, zrobić.
Natchnąć.
Natchnąć by mnie mogła. A ona tak stała niewzruszona, podświetlona. Także zachęcamy, proszę Państwa, do uczestnictwa w wyborach. Już w listopadzie będziemy mieli okazję do tego, żeby no, równo dwa...
Równo 2 miesiące prawie.
Tak, dzisiaj jest 15, idealnie, 16.
15, więc 16 listopada.
Zachęcamy do tego, żebyście nie podchodzili do tych wyborów obojętnie.
Wybory nigdy nie są obojętne.
No ale nie wszystkim zdrowie pozwala do wyborów.
Dotrwać na swoim miejscu pracy.
Na przykład. Bardzo chętnie będziemy widzieć Was przy urnach. My już z Adrianem zresztą wystartowaliśmy od razu do list, nie list wyborczych, to coś, komisji wyborczych.
Komisji. Liczyć, liczyć, liczyć.
Będziemy wam liczyć i będziemy wam sprawdzać dowody. Adrian na przykład bardzo lubi, bo jest wścibski.
No, to prawda. Lubię być w komisji wyborczej.
Mieliście okazję przed chwilą słuchać Witolda Świączaka i teraz będziecie mieli okazję znowu w strefie EZG posłuchać Witolda Świączaka. A gdybyście nie wiedzieli, kto to jest Witold Świączak, to przyzwyczaimy was do jego twórczości, dlatego że do godziny 20 będzie z nami strefa EZG, Czarek Adamski.
Jadran Skoczylas i Witek Świątczak.
Zapomniałem ciebie już na wskroś. Nawet nie najgorzej mi to szło. Wyrzuciłem z serca cię i płuc. I udało mi się chcieć to móc.
Zapomniałem ciebie już na wznak. Perfekcyjnie raz, raz byle jak. Wyrzuciłem z łóżka cię i z snów. I udało mi się chcieć to móc. Zapomniałaś o mnie już na wskroś. Nawet nie najgorzej ci doszło. Wyrzuciłaś z serca mnie i płuc. I udało ci się chcieć to móc. Zapomniałaś o mnie już na wznak. Perfekcyjnie raz, raz byle jak. Wyrzuciłaś z łóżka mnie i snów. I udało ci się chcieć to móc. Zapomniałem ciebie już na wskroś. Bierz tę pieśń, ta pieśń jest o mnie. Oto masz i masz z mych wspomnień. Śpiewaj w sobie to, co wiem, każdą radość, każdy lęk. Bierz Ta pieśń, ta pieśń jest za mnie. Proszę weź, nim pieśń odejdzie. Śpiewaj w sobie to, co wiem, taką twoją, moją pieśń. Bierz tę pieśń, ta pieśń jest o mnie.